Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w dzisiejszym materiale recenzja magazynu Lego Marvel Avengers. Jest to numer pierwszy na rok dwa tysiące dwudziesty i ogólnie numer pierwszy, jaki na razie wyszedł. Tak trzymam akurat kamerę, bo <laughs> na tym statywie przenośnym do wycieczek mi się troszkę przesuwa. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania.
I give you my heart.
Znowu Was przepraszam za lekkie hałasy w tle, no ale znowu y, robią grilla, tak naprawdę codziennie robią grilla, więc trochę dziwna sprawa, że przyjeżdżamy nad morze, a tutaj ten w hotelu na ogródku, na ławce ktoś, ktoś robi grilla. No mega dziwna sprawa, no ale już nieważne. W magazynie otrzymujemy, akurat w tym pierwszym numerze, otrzymujemy tutaj figurkę Spidermana, niby nic ciekawego, tak przynajmniej dla mnie, no ale siedemnaście elementów sieci to na pewno coś ciekawego. No zobaczymy czy siedemnaście, bo tutaj naliczyłem tylko piętnaście, no ale też ponoć w środku są jakieś przezroczyste elementy, więc naprawdę ciekawa sprawa. Oczywiście magazyn od Blue Ocean, cena to piętnaście złotych bez grosza, tak jak najnowszy magazyn z Ninjago oraz ze Star Wars, tak więc myślę, że Lego idzie w stronę tego, by magazyny teraz kosztowały piętnaście, nie trzynaście, nie dwanaście, nie, nie jedenaście, nie dziesięć, bo czasami też jakieś tam kosztowały, tylko właśnie piętnaście złotych. Tak więc myślę, że już możemy otworzyć ten magazyn. Jeszcze jedna sprawa, bo tego magazynu naprawdę mega długo szukałem. Akurat jestem w wakacjach w Jastrzębiej Górze i tutaj no byłem akurat w tym, w różnych kioskach i nie było. Byłem też w świecie prasy w Jastrzębiej Górze, tam przy, mm, przy tym takim dużym sklepie, czy Biedronce czy coś. No ale tam również tego nie było i musiałem pojechać do Władysławowa, w sumie nie tylko po to, ale i tak tam pojechałem, by właśnie zakupić ten magazyn w innym świecie prasy, no i tam na szczęście był. Dobra, mamy tutaj nową folikę, tą najnowszą to też jest Ninjago i w Star Wars chyba też, jeżeli dobrze pamiętam. No i sam magazyn, któremu się teraz przyjrzymy. No dobra, tak więc okładka jest utrzymana oczywiście w klimatach Avengersów. Mamy tutaj informację, że w roli głównej występuje tutaj minifigurka Spidermana plus siedemnaście elementów sieci. No i oczywiście jest tutaj nawet logówka Lego Marvel Spider-Man, tak więc ciekawa sprawa. Zadania dla bohaterów, buduj, główkuj, walcz oraz dwa fajne plakaty, od razu się sobie zobaczcie. Tak się prezentują. Ten mega mi się podoba na pierwszy rzut oka i ten też jest ciekawy, no bo z Venomem, czyli jednego z moich ulubionych filmów. Jest również czternaście stron komiksów. No jest też informacja w sumie, że Spider-Man poznaje Avengersów w pierwszym numerze, no ciekawa sprawa. Tutaj na początku mamy <laughs> Loki robi bałagan, i zaraz to przeczytałem, jakby co, to jest takie dziwne. No i tutaj mamy oczywiście no, przerobienie tego magazynu <laughs> przez Lokiego, nie wiem czemu on ma wąsy, no ale okej. No i tutaj jest oczywiście spis treści. Zaczyna się misją dla Spidermana, tutaj mamy też, o nawet dla mojego przyjaciela Petera, czyli jest tutaj również nasz dobrze znany oczywiście Iron Man. Tutaj mamy też to grupa szalonych naukowców, którzy próbują przejąć kontrolę nad światem.
Ich agenci mogą kryć się wszędzie, czyli I M, no całkiem spoko. Tutaj mamy też Petera w wersji klockowej bez ciuszków. No i jest też tutaj informacja o tych wszystkich elementach sieci, to sobie oczywiście potem zobaczymy. Dalej są jakieś łamigłówki z agentami I M. Swoją drogą nie mam żadnych nowych zestawów z Marvela. Chciałbym w sumie, więc może się nad tym zastanowię. Może ten, to zatrzymanie ciężarówki albo nowy Hulkbuster jeszcze zobaczymy. Tutaj zaczyna się komiks. Cały czas się ciągnie. Są też jeszcze dwa plakaty, które wam już pokazywałem. No i ten naprawdę jest świetny. Tutaj widzę nawet Rocketa, Groota, więc naprawdę jest grubo. Tutaj mamy też informację o nowych kartach z Ninjago. O, i właśnie o tym zestawie mówiłem, że najprawdopodobniej go sobie kupię. No całkiem ciekawy zestawik. Właśnie widziałem go na Allegro za sto dwadzieścia złotych, więc myślę, że całkiem spoko cena. O, tutaj mamy w ogóle Mecha Venoma, którego mam. No, dawaj dalej. Tutaj mamy też inne tego typu rzeczy. Okej, tutaj dalej komiks, tutaj Thanosa mamy nawet, Avengers zbiórka, wow. Jest też konkursik. W świecie Marvela działa wielu fantastycznych superbohaterów, należy swojego ulubionego bohatera z drużyny Avengers i wygraj nagrodę. No, powiem wam, że całkiem ciekawe nadrogy, no, nadrogy, nad, nagrody. Ten, tego właśnie pogromcę War Machine bym chciał, więc myślę, że zrobię tutaj pracę na konkurs, jeżeli zdążę do szóstego października. Dobra, to zdążę. No i w kolejnym numerze, tak jak już większość osób się w sumie domyślała, jest Iron Man z tą świetną zbroją i silnikami odrzutowymi, tak jak to jest tutaj nazwane. No okej, ja bym w sumie wolał chyba kogoś innego, no ale wiadomo, że, yy, że no jest to swego typu figurka, która no pojawia się teraz mega często w zestawach. W sumie ja mam ją w, w jednym egzemplarzu, no ale mam tylko jeden zestaw najnowszych Marvelów, więc tutaj no całkiem dziwna sprawa. No ale to było raczej wiadomo, że dostajemy tutaj właśnie tego Ironmana, tak jak w tym numerze dostaliśmy też Spidermana. No całkiem okej, nie wiem czy jeszcze kupię, no bo w sumie mam tą figurkę i od piętnastego października sprzedaży ten magazyn. Tutaj mamy też magazyn Lego City i z tyłu naklejki ze Star Wars, o których wcześniej nie wiedziałem. Tak więc okej, lecimy sobie teraz z prezentem. Nie wziąłem ze sobą nożyczek, a są to oczywiście te nowe folijki, w których nie mamy taśmy, znaczy kleju, więc no wydaje mi się tutaj, że mam nadzieję przynajmniej, że sobie to dobrze otworzę. Jest tutaj nawet duża logówka Lego Marvel Spider-Man, Lego Avengers oczywiście, no i tutaj jest Spider-Man plus te wszystkie sieci, no i zobaczcie, tutaj jeszcze jest nawet y, takie małe lusterko, tutaj chyba widzicie moją twarz troszeczkę i koszulkę, no i dobra, od sześciu plus. Tak więc tutaj zobaczcie w ogóle jakieś komiksy w tle, naprawdę spoczko, to jest zrobione. No i jak najmniej tutaj chciałbym tego zebrać, idealnie. Yy, aha, okej, myślałem, że to będzie w takim, wiecie, woreczku, nie, gdzie są te elementy, no ale nie ma. No naprawdę jest tego tutaj całkiem dużo, tak więc zacznijmy sobie budowę od samego Spidermana. Tutaj myślę, że klasyczna figurka dla uniwersum Marvela. No Spider-Man pojawia się w naprawdę wielu zestawach, no ale go sobie złóżmy i oczywiście omówmy. Jeżeli chodzi o naszego Petera Parkera, no to oczywiście jego hełm się tutaj nie zmienia od dwa tysiące dziewiętnastego roku, Tosik tak samo, nóżki tutaj nawet nie mają nadruczku tego czerwonego, z tyłu tak to wygląda, ten pająk jest ok, ten z przodu mi się bardziej podoba, no i ogólnie tak to się prezentuje. Wow, tutaj mamy te nowe elementy, a tego się nie spodziewałem, zobaczcie, to są te takie z najnowszych minifigurek kolekcjonerskich się pojawiły pierwszy raz właśnie w D C. No i myślę, że naprawdę ciekawy element. Myślałem, że są te zwyczajne, no i mamy je tutaj w dwóch sztukach. Ok, no i naprawdę dużą ilość sieci. Mamy jedną taką mm, średnią, jedną taką mega dużą. Są też dwie takie mniejsze nieco. Tutaj mamy też dwie takie nieco większe. O, takie, dobra. Tutaj też są dwa takie jakby patyczki, coś takiego. O, jest też ten fajny element jakby takich, mm, jakby to powiedzieć, Ym, hmm, kajdanek pajęczynowych. Jest aż cztery razy taki oto elemencik. No i dwa razy T. Naprawdę jest grubaśnie. Ja porobię kilka właśnie ujęć z tym Spider-Manem i widzimy się za chwilę. Tak więc dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli film się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz dodaniu dzwoneczka, by być na bieżąco z każdymi moimi nowymi filmami. Dajcie też znać w komentarzu, czy ogólnie kupujecie ten magazyn, bo dla figurki myślę, że całkiem warto, jeżeli je jeszcze nie mieliście jakimś cudem, dla sieci na pewno. No i ogólnie całkiem fajny magazyn, tak więc jeszcze raz wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!